W asyście strażaków, motocyklistów i policji na Świętą Górę dotarł cudowny obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, który od kilku tygodni wędruje po archidiecezji poznańskiej. Przekazanie obrazu nastąpiło przy kaplicy Matki Bożej Bolesnej, znajdującej się w drodze do sanktuarium. Wizerunek jasnogórskiej Pani ucałowali biskup Grzegorz Balcerek, superior Marek Dudek oraz ksiądz Dariusz Dąbrowski. Następnie w uroczystej procesji ikonę wzniesiono do bazyliki. Oprócz obrzędu powitania odprawiano również mszę świętą, podczas której kazanie wygłosił biskup Balcerek.
Zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś w matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Obraz pozostanie w Bazylice Świętogórskiej tylko do dziś godziny 17. Stamtąd pojedzie do parafii w Piaskach.